Pracuję w przedszkolu. Jedno z dzieci rysuje dokładne obrazy tego, jak zginie każdy nauczyciel. Od 6 miesięcy jestem opiekunem w przedszkolu Krasnal w Toruniu. Dzieci są kochane, pensja przyzwoita, a dni zazwyczaj spokojne. Przynajmniej tak było, dopóki nie zauważyłem rysunków Hani. Hania ma 5 lat, jest cicha, zamknięta w sobie i całe dnie spędza w kąciku plastycznym. Rysuje bez przerwy, ale jej prace różnią się od reszty dzieci. Podczas gdy inne malują słońce, domki i kotki, Hania rysuje ludzi, umierających. Na początku uznałem to za dziecięcą wyobraźnię, może nieco mroczną, ale nic alarmującego. Aż do dnia, gdy zginęła pani Elżbieta. Pierwszy rysunek Hani przedstawiał kobietę o brązowych włosach spadającą ze schodów. Narysowała nawet czerwone buty, które pani Elżbieta nosiła niemal codziennie. Obrazek był podpisany datą 15 września. Tego dnia pani Elżbieta złamała kark na schodach przedszkola. Od tamtej chwili zacząłem obserwować Hanię uważniej. Wczoraj, po powrocie z obiadu, znalazłem rysunek na swoim biurku. Kobieta o blond włosach, takiej jak moje, tonie w małym niebieskim baseniku. Nawet dmuchana kaczuszka została narysowana idealnie. Data 1 października. Jutro. Zadrżały mi ręce. W czasie drzemki podszedłem do niej z rysunkiem. Haniu, co to za obrazek? Zapytałem spokojnie. Spojrzała i powiedziała sucho: to ty w wodzie. Dlaczego to narysowałaś? Ja nie rysuję tego, co było, powiedziała, nie odrywając wzroku od kolorowanki. Ja rysuję to, co mi pokazuje on. Kto? Wskazała pusty kąt sali. Ten pan z cienia. Pokazuje mi obrazki w głowie. Jak narysuję dobrze, to dostaję nagrodę. Zamarłem. Jaką nagrodę? Mówi, że jak narysuję wystarczająco dużo, to wrócą mama i tata. Rodzice Hani zginęli rok temu w wypadku samochodowym. Mieszka z babcią. Czy ten pan powiedział ci, jak się nazywa? Zapytałem, klękając obok. Pokręciła głową. On nie ma imienia, ale pachnie jak piwnica i ma bardzo zimne ręce. Zostałem w przedszkolu po godzinach. Poszedłem do piwnicy, gdzie trzymamy stare dekoracje i zabawki. Powietrze było ciężkie, duszne. W kącie, za szafkami znalazłem je. Dziesiątki rysunków, wszystkie autorstwa Hani. Sceny wypadków, morderstw, śmierci, każda z datą dokładnie tydzień przed faktem. Były też wycinki z gazet. Robotnik spadający z rusztowania, starsza pani potrącona na przejściu, nastolatek, który utonął w jeziorze. Wszystkie te przypadki pokrywały się z tym, co Hania rysowała. Wtedy usłyszałem kroki. Ciężkie, powolne, na górze. Przedszkole powinno być puste. Wszedłem po schodach. Hania siedziała w kąciku plastycznym. Sama, w ciemności. Rysowała. Haniu, co ty tu robisz? Gdzie twoja babcia? Nie podniosła wzroku. On powiedział, że muszę wrócić. Został jeszcze jeden rysunek. Podszedłem i spojrzałem. To znowu byłem ja. Leżałem na podłodze, z krwią wokół głowy. Nosiłem ten sam strój, co teraz. Haniu, przestań, ten cień cię krzywdzi. On nie chce dobra, powiedziałem. Spojrzała na mnie po raz pierwszy. Jej oczy były całkowicie czarne. Ale jeśli przestanę, mama i tata nigdy nie wrócą. Odsunąłem się w stronę drzwi, ale zatrzasnęły się same. Zgasło światło. Usłyszałem tylko szuranie kredki po papierze. To już ostatni rysunek, powiedział cicho głos Hani. Poczułem na ramieniu coś zimnego. Rękę, pachnącą ziemią i rozkładem. A w ciemności słyszałem tylko Hanię nucącą pod nosem. Kredka przestała pisać. Gotowe? Wyszeptała. Ostatnie, co usłyszałem, to jej pytanie skierowane w cień. Kiedy mama i tata wrócą?